Cześć moi kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałabym poruszyć temat promocji w Rossmannie dwa plus dwa, także zapraszam do oglądania. Aktualnie trwa promocja w Rossmannie dwa plus dwa, jeżeli chodzi o pielęgnację, stylizację i koloryzację włosów. I ta promocja dwa plus dwa polega oczywiście na tym, że dwa produkty kupujemy i dwa produkty tańsze dostajemy w gratisie. Ja oczywiście się zaopatrzyłam w cztery produkty. Zaraz chwilę Wam pokażę, co kupiłam, tylko może kilka słów na początek powiem, o co chodzi w tej promocji, bo może nie każdy się orientuje i nie każdy o niej wie. Więc tak, promocja ta trwa od ósmego marca do dwudziestego pierwszego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Dzisiaj mamy piętnastego marzec, więc jeszcze przez kilka dni można będzie skorzystać z tej promocji. Ta promocja niestety albo stety dotyczy tylko klubowiczów, więc trzeba być klubowiczem Rossmanna, żeby móc po prostu skorzystać z tej promocji i zakupów można dokonywać zarówno stacjonarnie, jak i internetowo. Ja swoje zakupy dokonałam stacjonarnie, więc poszłam, obejrzałam i stwierdziłam, że te cztery produkty, które za chwilę Wam pokażę, przydadzą mi się, mam nadzieję. I myślę, że fajna opcja, jeżeli ktoś chce skorzystać z, właśnie z kupna takich rzeczy do pielęgnacji włosów, bo myślę, że to się w miarę opłaca. Co warto tutaj jeszcze zwrócić uwagę, produkty, które nie tylko tutaj wchodzą w zakres kosmetyków, ale również typu gumki, spinki, nawet jakieś lokówki, nielokówki, wszystko to, co jest związane ze stylizacją włosów, również wchodzi w tą promocję. Więc jeżeli ktoś z Was, <clears throat> nie wiem, stwierdzi, że chciałby opaskę, gumkę albo coś jeszcze innego, oczywiście to również wchodzi w zakres tej promocji. I tak, i może pokażę Wam, co kupiłam ja. I zaczniemy od... Aha, i jeszcze może powiem tylko tyle, że te produkty muszą być z czterema różnymi kodami kreskowymi, ale jeżeli kupicie na przykład dwie farby albo dwa szampony, ale inne, wystarczy, że to będzie inny zapach, czy inny kolor do innego koloru włosów, to jak najbardziej ta promocja Wam się wliczy. A dlaczego o tym mówię? Dlatego, że ja kupiłam właśnie dwie farby do włosów z firmy Syoss.
Pierwsza
Farba to jest farba dla mojej mamy. Troszkę może będzie słabo widać przez te oświetlenie, ale to jest mniej więcej taki kolor i to jest kolor orzechowy brąz. Ja już mamie wysyłałam zdjęcie, mama zaakceptowała ten kolor, więc na święta wielkanocne myślę, że będę jej malować włosy. Także dla mamy idzie ta farba. Natomiast dla siebie zaszalałam i kupiłam farbę w takim odcieniu. Jest to odcień mm, jasne różowe złoto.
I jestem bardzo ciekawa, czy w ogóle cokolwiek na moich włosach chwyci. Ja, jak widzicie, mam aktualnie taki kolor mm, z delikatnymi odrostami swoim naturalnym mysim kolorem, jak ja to mówię. A moje tutaj włosy farbowane to jest taki a la blond. I tak się zastanawiam po prostu, czy mi ten kolor a la różowawy, taki lekka poświata złapie. Jeżeli chcecie test na żywo tej farby na moich włosach, to dajcie koniecznie znać. To po prostu jak będę malować włosy, to po prostu, po prostu, po prostu to nagram. Za dużo słowa po prostu, przepraszam. Albo nie przepraszam. Nie, śmieję się, wiecie, że żartuję. W każdym razie mm, tą farbę chętnie przetestuję. Jak chcecie również ze mną przetestować wspólnie, to dajcie koniecznie znać. Trzecią rzeczą jest to szampon Head and Shoulders i to jest szampon kupiony z myślą o moim mężu, dlatego że Tomek po każdym innym szamponie niestety, ale dostaje łupieżu i jedynie właśnie po tym, znaczy może być oczywiście inny, tutaj ja wzięłam sobie z, liścio, z liśćmi yy, herbaty, ale oczywiście drzewo herbaciane, ale oczywiście czy cytryna, czy jakiś inny, czy ten zwykły podstawowy również wchodziłby w grę. Tego jeszcze nie testowaliśmy. Ostatnio Tomek miał cytrynowy. I teraz stwierdziłam, że drzewo herbaciane sprawdzimy sobie. Tutaj jest czterysta mililitrów, więc to jest to większe opakowanie, są jeszcze mniejsze. On coś w granicach piętnastu złotych kosztuje. Więc e, tak, dla Tomka kupiłam po prostu to, dostanie w prezencie ode mnie, <laughs> czyli od swojej najlepszej żony na świecie. I tak, no i to jest szampon przeciwłupieżowy i mówię, u, u Tomka sprawdza się niestety, ale tylko i wyłącznie ta marka. Naprawdę próbował różnych szamponów i naprawdę bez żadnych rezultatów. I ostatnią rzeczą, którą kupiłam, jest to, o Jezu, czekajcie, z Batiste, suchy szampon do włosów. I tutaj ja się na niego zdecydowałam, dlatego że on tak pięknie pachnie, bo ja wzięłam tą wersję słodką i on po prostu, o Jezu, jak on, przestań sobie nie w twarz. Ojejku, jak on naprawdę tak ładnie pachnie. I tutaj on nam tutaj oczywiście zapewnia to, że natychmiast odświeży nam włosy. Ja, a, zaznaczę tylko jeszcze tyle, że ja nigdy nie używałam suchego szamponu do włosów. Nigdy. Czytałam, że niby Batiste jest w miarę dobry. Jak używacie, to koniecznie dajcie mi znać, czy warto było kupić. I stwierdziłam, że do awaryjnych sytuacji, kiedy muszę wyjść, a niekoniecznie moje włosy tryskają energią, to myślę, że dobry sposób na spryskanie się i sprawdzenie. Mam nadzieję, że się sprawdzi u mnie. Ja na pewno go nie będę często używać, ale wiecie. Tutaj zapewnia nas ym, producent, że włosy są puszyste, jedwabiście miękkie i uniesione u nasady.
Tutaj jest y, zapach dziewczęcy i bezpretensjonalny, a przy tym orzeźwiający i nie za słodki. Ja, jak wiecie, słodkie rzeczy lubię, zarówno jeżeli chodzi o zapach, jak i o spożywcze rzeczy. Więc jeżeli by nawet pachniał bardzo słodko, to dla mnie to jak najbardziej jest na plus. W każdym razie pokazałam Wam cztery swoje rzeczy. Dajcie koniecznie znać, czy Wy skorzystaliście z promocji rossmannowskiej, czy według Was ta promocja się opłaca. Bo też y, zdaję sobie z tego sprawę, sprawę, że, że na niektórych stronach internetowych z kosmetykami można kupić naprawdę dużo taniej, jeżeli chodzi o mm, kosmetyki, zarówno kolorówkę, jak i szampony i tak dalej. Naprawdę można wyszukać sobie w miarę tanio. Ale ja myślę, że te rzeczy, które kupiłam, to na pewno zużyję. I zużyje też mój mąż, moja mama, więc wszyscy skorzystają, włącznie ze mną. Więc koniecznie dajcie znać, czy Wy skorzystaliście i czy macie zamiar skorzystać z tej promocji. Ja z tego co wiem, to zbliża się również ta promocja dwa plus dwa, jeżeli chodzi o kolorówkę w Rossmannie. Ale powiem Wam szczerze, że ja niczego nie potrzebuję i nie wiem, czy będę korzystała z tej promocji. Wam tylko po prostu przekazuję taką informację, żebyście mieli to na uwadze. Chyba w kwietniu ma być ta promocja dwa plus dwa właśnie na kolorówkę. Jeżeli komuś się coś kończy z tego zakresu, to myślę, że warto skorzystać, ale skupmy się teraz na tej promocji, która aktualnie trwa, tak jak wcześniej wspomniałam, do dwudziestego pierwszego marca można skorzystać z tej promocji. I co? I dajcie koniecznie znać w komentarzu, co polecacie. Aha, i jeszcze ważna rzecz. Niestety, ale można skorzystać tylko i wyłącznie jeden raz, czyli jest to jednorazowa możliwość kupna tych czterech rzeczy na jednego klubowicza. Więc jeżeli raz skorzystacie z tej promocji, to już niestety, ale drugi raz nie możecie już użyć tej samej karty. Niestety, niektóre promocje u nich są takie, że można wielorazowo korzystać, ale niektóre po prostu są takie, że właśnie tylko jednorazowo. To akurat jest jednorazowo, więc tylko jeden raz można. Moja siostra również skorzystała z tej promocji, ale już jej rzeczy nie będę pokazywać, bo chciałam, żeby ten film był po prostu krótki i chciałam Wam po prostu przekazać taką informację, że taka promocja aktualnie trwa. Więc co? Pozdrawiam Was bardzo gorąco i serdecznie, buziaki, ściskam Was i życzę Wam udanego weekendu, bo dzisiaj jest piąteczek, więc odpoczywamy. Pozdrawiam Was, pa!